Gramy, gra, gramy easy.
Strzała w dziś...
<laughs>
Trzeci raz mi przerwałeś! Nie bawię się.
Przepraszam.
No. Strzała w dzisiejszym odcinku. Gramy sobie w Counter-Strike Global Offensive. Jest to kooperacja razem z Sailem.
Siemka, witam.
Jej! Mam właśnie strzykawkę, czyli marihuanę w tubce.
Ale to zarąbiście działa ta marihuana.
Co to za dźwięki? <laughs> A to, to później użyjemy. Co to za dźwięki? Halo?
To jest mój wibrator.
Dobra. To jest twój wibrator? <laughs> Kolego, chyba jesteś niezaspokojony. Dobra, słuchaj, mamy do wyboru trzy rzeczy, bo już początek ogarnęliśmy. Patrz, tu jesteśmy... Tu, chodź tu, chodź. Chodź, gdzie jest?
Stoję za tobą. <laughs>
A, masz szczęście. Dobra, tu jest tunel. Tu, tu jesteśmy. Tu, tu, tu jedziemy. Tu strzelamy. Tu, tu wychodzimy z tunelu. I tu, tu uciekamy. Rozumiesz misję?
Tak.
Bardzo dobrze.
Tak.
Pomachaj mi głową. Puść mi oczko. Dobry jest. Dobra. Słuchajcie, bierzemy normal. Ok.
Na E się naciska.
I teraz musimy iść do Destruction Point. My dotąd już doszliśmy, później nie wiemy, co się dzieje, więc spoko. Dotąd wiemy. A nie mogę cię zabić. Ej, żartowałem, ranisz moje uczucia.
Ty też zdradziłeś moje.
Ej, gdzie jesteśmy? Halo, proszę zapalić światło. Dziękuję.
Ale tu ładnie.
Ej, my jesteśmy w środku tego?
No. Ej, ładnie tu.
Halo. Fajnie. Dobra, to co ja sobie wezmę? Spice Sevena i Scouta.
Ale to...
A później sobie wezmę wszystkie rzeczy.
Ja nie chcę C Z-ki, kto tu C Z-kę wybrał?
A C Z jest spoko. Nie, Five Seven lepszy. Z Załaduj amunicję, nie bijecie, sprawdzam, czy żyjesz.
Nie bij mnie. <laughs> A, okej, okej.
No. Dobra, słuchajcie.
Ciemność.
Wysiadamy. To jest mapa zimowa na pewno, tego jest... O, move it, move it, jest ciemno jak w dupie. O, dobra, idę. Chodź, będziemy cicho, pójdziemy koło tutaj, koło, koło pociągu, pójdziemy bokiem.
Cichu.
I tam można iść? Halo, zgliczujmy mapę, zgliczujmy mapę.
Ej, tu nie można już iść. Czy można, ale nie chce mi się.
Dobra, idziemy dalej. Dobra. Mamy iść chyba tam, albo mamy iść yy, tymi torami. A tam chyba torami.
Gołębie! Ja chcę, ja, ja chcę gołębie, zostaw moje gołębie.
Jakie kurwa gołębie. <laughs> Wygląda, jakbyś na nie chciał nasrać. <laughs> Zostaw gołębie, ornitologu jeden. Później sobie zdjęcia zrobisz.
Dobra, ej, Baskter. Staram na nie.
<laughs> Dobra. Chodź.
Idę.
Widzę bazę przeciwników.
Ja też. Trzeba wysadzić tego okienka.
BUM! Aż mi ścięło. Ej, halo, headshot. Ej, halo, headshot. No, co to było? Dobra, gdzie jest reszta przeciwników? Zostało jeszcze trzech. Granat! Dobrze. Halo! Dobra, gin. A jeszcze jeden.
Ostatni jest za beczkami, za beczkami.
Wchodzę do, do, dookoła.
Obchodzi nas, jest, otoczyli nas. Dobra.
Nie.
Nice. Chyba powinienem wziąć jakąś inną broń. Wezmę auga.
A, a się już muszę. Ja też, ja, ja chcę skauta, ja chcę skauta. Jak ty masz auga, to chcę skauta.
Dobra, bierz. Mi ostatnio za W P nie idzie, ze skauta nie idzie, więc zagram augiem. Dobra, reloaduj wszystko co leci, żeby nam nie zabrakło amunicji i idziemy dalej. Chyba musimy iść torami po prostu, bo to widzę, że torami idzie. Dobra, w sumie innej drogi nie mieliśmy. Tak, gdzie są przeciwnicy?
Jest jakiś domek. Jest! Za domkiem, za domkiem, za domkiem dwóch.
Koło domku. Uwaga. Wow!
Czekaj, spalę go!
Uciekam!
Ja się chowam za tym. Chodź tu.
Halo, marihuanen! Aaaa! Ale to marihuanen dobra jest.
Dostał jeden.
Znowu Phoenix. On się odradza jak Phoenix z popioł. Ale jestem nubem, zamiast grać dobrym kałachem, to gram jakimś augiem. Dobra, patrz jak ich wyruchałem, bez gumy.
Za drewnem, za drewnem, za drewnem!
O!
Pomóż!
Masz granata, a nie, to flashbang, uciekaj zdzichu. Dobra. Nice. Wszyscy mieli gloki, a nas rozwalili.
Przeładować, chwilę.
O nie, czyżby to...
Nie.
To Galil! Galil! Dzięki ci Boże za Galila.
Tu masz reload tego chyba naboje, tutaj. Jestem pewny. Na E, na E naciska się.
Ale nie ma, nie ma tego. A kawkę można? Nie, nie można. Naciska się? O, dziękuję.
Ej, Famas! O! <laughs> Leżał Famas.
Ej, nigdy się tak z famasa nie cieszyłem. Dobra, mam marihuanę, więc idziemy dalej.
Ale gdzie teraz?
No dalej, no torami, bo to jest nasza misja. Jesteśmy dwóch tajniaków w tajniackiej misji. Ty, ej, ale serio torami?
Mam tylko flesza.
Nie. Ej, może tu musimy iść. Chyba tu.
Ej, a może w to to coś jest? Ja zobaczę.
Ty, no właśnie, a jak tam jest bomba?
Jest, znajdź! Jakieś punkty.
Żeton kolekcjonerski, nice.
Punkty, punkty.
O, nigdy bym się nie spodziewał żetonu kolekcjonerskiego w kiblu. Pewnie ktoś go oglądał, jak robił kubkę. Dobra, tu się nie da iść. Robimy bunny hopa. I surfa. Dobra.
Tam coś jest.
Musimy iść do pociągu, słuchaj.
Coś.
Gdzie, gdzie?
Tam coś jest. Tu w skrzynce. Tam jest! Za tym. Po, w środku, za skrzynką w pociągu.
Nie mam granatów. Rzuć tam mol.
Ja flesza. Flesza mam. Rzucam flesza tam.
O, ale dostanie flash. O kurde, aż mnie oślepiło z wrażenia.
Czekaj. Muszę reload.
Wow, zginąłem. dziewięćdziesiąt dostał, ładnie. Odrodziłem się dzięki tobie, dzięki. Dobra, ale Galila.
Kałaszek.
Nie! Daj kałacha! <laughs> Ja chcę kałacha. Halo. Dobra, brak zgonów.
Mogą gdzieś być.
Ja, ja nie zginąłem. Ja chcę kałacha. Gdzie są kałachy? Jest famas tylko.
Ja mam kałacha tylko.
Nie gadaj.
No.
Skro- o! Chciałbyś, ja też mam kałacha.
W tym domku, w tym, w tym domku coś może być.
Ale mam iść do tunelu, to była nasza misja. Albo dobra, ta znajdźka będzie.
A może tu... Chodź.
Dobra. Idź na łoku, ja może pogłośnię tą grę w sumie. Możecie nie słyszeć gry.
To może być za cicho dla was. Nie, dobra, tutaj nikogo nie ma. Zabiliśmy wszystkich jak leci.
Pewny?
Pewnie, stary.
Nie! Są tu, w domku. W domku są, od tej, od tej strony.
Co?
Już otwierałem drzwi.
Czy oni wychodzą z tego domu? Nie, spoko.
Oni są tu w domku. Chodź tu do mnie.
A słyszę. A da się te drzwi otworzyć?
No da się. Ja otwarłem i zamknę, bo ich zobaczyłem.
Dobra. Strzelaj!
O, slow-mo.
Co? Slow motion, skurwysyny. Ej, ale zajebiste slow-mo. A, mamy mówić w zwolnionym tempie, zapomniałem.
Tam gdzie do góry jeszcze.
Wiem. Patrzę, czy nie ma na dole.
Jeszcze są. I drugi, jeszcze, a nie.
Dobra. Nice. Szukamy znajdźki. Digla nie chcę.
Idę do drugiego pokoju.
O, granat. Co to jest? Koktajl Mołotowa. Myślałem, że sailowa. Dobra, to ty. Nie ma znajdźki?
Tu jest ten. Tu masz naboje.
Ej, tutaj ktoś gra w C S a.
Gdzie?
Izak, ty! Izak! Patrz, Izak komentuje grę w C S a, albo gra sam.
Ej, no z rojem.
Patrz! Ja... Dobra. Idziemy dalej. Czyli idziemy śladami Izaka. Tutaj toaleta. Jakaś tu lożki są. O, chcesz marihuanę? Bo tu jest do wstrzykiwania zastrzyk.
Ja mam.
Okej, tylko ja muszę używać, wiadomo.
Ja mam.
Dobra.
Nie, bo pra prawym mnie ty leczysz.
Dobra. To po wykonaniu misji musimy tam wyjść jakoś.
Tutaj coś.
Ale otworzyć się.
A tu coś nie trzeba?
Tu jest coś. Może to trzeba rozwalić. Nie. Halo.
Może trzeba dookoła gdzieś tutaj iść.
Nie wiem.
Albo gdzieś w domku była ta. Żeby to włączyć, żeby to włączyć.
Co, klucz? A może ty, no może. Całkiem możliwe. A może trzeba jechać samochodem?
Ja iść to znaleźć.
Nie. O, otworzyły się.
No otwarłem.
Wow! Ale ich tam jest, Helena!
Nie widzę. Nie widzę. Po, pra po lewej, po lewej, po lewej.
Zauważyłeś?
To jest, spaliłem.
Nice.
Za autem. E, to jest ten gruby.
Co?
On ma bardzo dużo H P.
Ej! Ja też jestem grubszy.
Pomóż, pomóż.
Dobra, mam pięćdziesiąt trzy H P, bierę marihuanę.
Ja też. Albo nie, ja jeszcze mogę, mam osiemdziesiąt sześć. Jest.
Dobra.
Muszę się cofnąć. Na chwilę przyjdę.
Okej.
Idę po ammo, wiesz?
Ty no, w sumie ja też. Gdzie tu jest amunicja?
No była do góry. Co to było? O tu.
W którym miejscu?
Jest. Tutaj.
Okej.
Tu.
A jest amunicja. Dobra. A do noża też mogę? Nie mogę. I można rzucać nożem? Nie, nie można.
Nie.
Szkoda. Chciałem być nożownikiem z Wall Street. Nie istnieje taka osoba, żeby nie było. Był wilk z Wall, Wall Street, ale to był film. Dobra, mamy coś z bombą zrobić, odnaleźć chyba. No ty kurwiu!
<laughs> To nie jest śmieszne.
Fajne.
To jest telefon. Już da się zadzwonić czy coś.
Czekaj, bawię się w kazeta.
To jest jakiś exit i tu trzeba przejść.
Dobra.
A tam mogą być. Uważaj, uciekaj od razu. Otworzyć, uciekaj.
Ej!
Aha.
A może musimy coś nacisnąć?
Znowu?
<laughs>
Nie, chyba musimy się pobawić trochę w kazeta.
Nie, nie, kazet nie działa. A może? Bo tam jest jeszcze przejście, no nie? Tutaj, bo... Ale nie, tam nie ma dalej nic. Na pewno nie.
No to, bo to tylko to zostało.
Ale tam pisze, tam jest nazwa mapy. Czekaj, tutaj mogę. Czekaj, może musimy znaleźć bombę, bo tam było coś o bombie. Tu jest U. Tego nie można rozwalić. Hmm. A tu ziomek jest jakiś. Nóż ma. A nie, to marihuanen, bo.
No co my teraz mamy zrobić?
Tam pisał coś z bombą, ale ja nie przeczytałem tego w sumie.
Może podłożyć ty musisz na E.
A ja nie mam bomby. Nie mam bomby. Halo. Znajdź bombę było chyba. Oni musieli czegoś chronić, czekaj.
Bo bo jest gdzieś tutaj.
Ty jesteś dobry w szukaniu.
Mhm. Dlaczego ja?
No, no bo nie ja, no. Nie, tam na pewno nie ma nic.
Ja co?
Chcesz, to się cofnie, ja poszukam tutaj. A może to... Nie, bo jeszcze wybuchnie i zginę. To nie byłoby fajne. Hmm. No kurde, nie wiem. Może na klamkę muszę nacisnąć? Nie, to tak nie działa. Hmm. A może ona jest w pociągu?
Nie, patrzyłem, nie widziałem jej.
Sam zobaczę, a ty zobacz w domu.
Okej.
Nie, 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 tu nie ma. Chyba że trzeba to rozwalić, bo tu niektórych to było rozwalane. A to w Garry's Modzie chyba. Nieważne. A może to koleś któryś jakiś ma? Ten gruby. Co on ma? On ma umpa.
Tu jest Izak drugi raz. Na Twitchu.
No gdzie to jest? Tutaj chyba kata zrobimy. I będziemy szukać. No to więc kat.
Tu.
Dobra, Sail znalazł. Co? Gdzie masz? Halo?
Uciekaj!
Co? Nie podłożyłeś? A, go to evacuation zone.
Takiego...
Czyli tam chyba exitem. No, exitem, bo już można nacisnąć.
Niepotrzebnie tak szybko.
Wow!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Tam dwóch jest, spoko. Dobra, mam, mam dwanaście H P.
Masz mało. Lecz się. Teraz ja.
Jestem zezowaty. Dobra.
Surfa można. <laughs>
Serio?
No.
Czekaj. A i tu lampa. Uhu, no można w sumie. Dobra, uwaga. Jeden leży. Goni nas, goni nas. Jest jeden ciężki jakiś.
Czekaj, uciekaj, uciekaj. Czekaj, bo muszę się uleczyć.
Ja też. Kurde, zanim to... Tam jest ten ciężki. Z kałachem. Ja nie mam ammo, stary. Masz jakąś amunicję?
No tak, tak trochę. Czekaj.
Wow!
Jego trzeba na, na wiesz, kilka razy.
Masz granat?
Leży.
Dobra, nice. Mam osiem ammo, chyba trzeba zmienić broń.
Tutaj masz te, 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 te. Umpy i te sprawy.
Nie, umpów tu jest dużo.
Tu masz ammo. Ej, tu masz ammo. To się możesz uleczyć ammo. <laughs>
Czekam, mi coś spadło, ale teraz kałacha szukam. Gdzieś kałacha rzuciłem. O, mam.
I tu masz te do uleczania się.
Jak ja tu nic nie widzę.
Bo wziąłeś.
Dobra. Wow! Kurwełe, Sail, zapierdalaj!
Chwila, bo coś tu może być.
Nie, zero, cztery.
Tu jest! Tam jest ten gruby chyba.
Nie.
Pomóż!
dwieście, dwieście trzy dostał i przeżył. <laughs> Phoenix cholerny. Dobra, dawaj, jest ostatni, on ma jakiegoś maka. <laughs> Ale zjebaliśmy.
<laughs> No kto, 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 no.
Znaczy, a, myślałem, że... No, dobra.
Kto zrąbał, ten zrąbał, Baskter.
No właśnie. Nie dałeś rady.
Coś się dzieje.
Sześć osób. Dobra, ale na spokojnie, teraz nie będę szedł już na pałę.
Czekaj. Chciałem się schować, a nie mam ci się za czym.
E, cza- mocny.
Czekaj, uciekaj. Jego trzeba tak no, powoli.
Dobra.
Po lewej jest. To zabijesz go po lewej.
Po prawej za zabijam.
Gruby! Nie żyje! Musisz go zabić. trzydzieści trzy w pięciu dostał. <laughs>
Okej.
Czekaj. Ej, jest ostatni gdzieś.
Dostał.
Jest. Jest.
Okej, Sail, wracaj. Gdzie jesteś? Tutaj.
Tu.
Ja nie mam amunicji. Ej, fajne te misje są. Lubię je.
Na drodze.
Tu jest gdzieś... A, tu miała być chyba nasza ewakuacja, bo tutaj widzisz, że jest nasz pojazd? A, a, a tu... O kurde, traktor Zdzisiek.
Rzut.
Fajny traktor. O! Znalazłem znajdźkę!
Jej!
Dobra, dwie z trzech.
A tu są nasi.
No oni zginęli, bo zabił ten ciężko zbrojny dupołaz.
<laughs> Pomoc.
Dobra, idziemy teraz ulicą, musimy wydostać się sami. Helikopter! Nie, jednak nie. Jednak to nie był nasz ostatni...
To jest auto chyba, którym pojedziemy.
A? Tu jest helikopter i ten, flara. Czyli słuchajcie, jesteśmy lamy w C S, jak widzicie. O, ty kurwiu!
Jeszcze daleko, na daleko. Należy.
Jeszcze kilku.
Ja wejdę do autka. Wow! Wow, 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 wow!
Ciężko zbrojni.
Ja go biję, mam taką dziurkę, on mnie nie widzi.
Dobra, po prawej cię będzie miał jakiś.
Chwila, bo muszę się uleczyć.
Dobra, leży. Uuu!
A coś tutaj jest takie, te, te, ja pójdę zobaczyć. Co to, to, o to chodzi.
Co? To jest flara, bo tu na to, żeby helikopter mógł przylecieć, wiedział gdzie przylecieć. Wow! Tylko żebyśmy helikoptera nie trafili.
Impreza! Sylwester!
Dobra, mamy chronić tą strefę.
<laughs>
Ja mam czternaście H P.
Ale muzyka, słyszysz?
Ja mam czternaście H P. Musisz dać radę samemu.
Porąbało cię?
<laughs> Ja miałem czternaście H P, ja od razu w pierdol dostałem. Nice. O, przeżyłem. Dobra, czyli idzie druga fala. Tsunami. Dobra, Backup Master. Chyba niepotrzebnie rozwalaliśmy te beczki, wiesz?
Ciężko zbrojny. Tam jest ciężko zbrojny.
Wiem, wiem, strzelam do niego.
Ja nie mam boi.
Ammo, pistol.
Ja mam U S, uspa, to ja tu nic nie zrobię.
Dobra, leży. Wow, Józio pedofil.
Ląduję prawie, jeszcze trochę.
Spoko, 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 spoko.
O, od lewej idzie.
Ja ich obkrążę, spokojnie.
Ja nie mogę strzelać przez samolot i mam dziewięć naboi.
Jeszcze jeden. One more.
On jest tutaj koło mnie.
Leży! Dobra, wchodzimy do helikoptera!
Szybko! Ja nie mam naboi w ogóle.
<laughs> Ja mam siedem, ja mam siedem i w uspie.
<laughs> Trzy naboje w U S P.
Good job, very good, easy peasy.
Koniec. Misja ukończona.
trzydzieści sześć fragów, tu, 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 ale trzy zgony. Ale się poświęciłem. Ostateczny wynik zespołu sto piętnaście tysięcy. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Był ze mną Sail. Była to pierwsza misja. Miejmy nadzieję, że z wielu.
Nie ostatnia.
Jeżeli wam się podoba, łapka w górę i subskrypcja gwarantowana. Dziękuję, ale pamiętajcie, że teraz jest połowa subskrypcji, więc jeżeli chcecie mnie subskrybować na milion procent, naciśnijcie ten mały pierdolnik koło subskrybujesz lub subskrybuj i powiedz, że chcesz mieć e, tam, żeby wszystkie filmy do ciebie trafiały. Bo YouTube tak se zrobił i tak mu odpierdoliło. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się na razie i strzała.
Na razie.